A ty już gry?
No.
A, te.
Zostałem dawno temu. Nie wiem. Właśnie nic nie mówiła. A na którą dziś mam do szkoły? Ale jest dziewiąta trzydzieści dwa. Na ósmą czterdzieści pięć. We wtorek.
Ej, no właśnie. Ty czemu do szkoły nie idziesz?
Bo zaraz założyłem.
Jezu, ja jestem Ty masz dzisiaj klasówkę jeszcze też. Szybko zbieraj.
No nie. No to... Mama, matma jest na dziesiątą czterdzieści pięć, to jeszcze nie trzeba. Na dziesiątą czterdzieści pięć, nie trzeba podać.
Ja myślałam, że ty masz, mi się wydawało, że ci klasówka. Szybciej się zbieraj.
Nie.
Co, nie masz klasówkę dzisiaj? No co ty kurczę?
Ale mama już w ogóle tutaj klasówkę.
Antek, masz W F na dziewiątą pięćdziesiąt, masz po prostu iść.
No kurde.